Porozumienie małżeńskie. Moi drodzy, są takie sytuacje, kiedy mamy kryzys w małżeństwie. Albo trwa konflikt spowodowany finansami, odmiennym podejściem do wychowania dzieci, albo złą komunikacją między partnerami, albo jedna ze stron chce rozwodu, a druga jeszcze nie jest na to gotowa. Czy zawsze wtedy na horyzoncie jest rozwód? Czy zawsze trzeba podejmować wspólną terapię małżeńską? Czy są inne sposoby na to, żeby spróbować naprawić tą relację? Otóż w sytuacji takiego kryzysu jest możliwe zawarcie porozumienia małżeńskiego, które reguluje kwestie sporne między małżonkami w małżeństwie i pozwala na nowych, wypracowanych zasadach tworzyć nowy związek małżeński bez konfliktów. W takim porozumieniu małżeńskim podejmowane są wspólne zobowiązania i ustępstwa partnerów, które pozwalają pomóc w naprawie relacji małżeńskich. Podczas takich mediacji wypracowuje się ze stronami pewne zasady, które stosowane są na pewien określony czas, który pokazuje, czy ta próba się udaje, czy nie. W porozumieniu są regulowane kwestie budżetu domowego, który przeważnie jest konfliktem między stronami w małżeństwie, innego podejścia w komunikacji między sobą, szacunku, a także systemu wychowawczego wobec dzieci, co też często pozostaje konfliktem w małżeństwach, gdzie są małoletnie dzieci, a także wypracowywane są zasady wspólnego spędzania czasu między małżonkami bez dzieci. To jest bardzo ważne. Jeżeli zastanawiasz się, co zrobić, jeśli jesteś w swoim kryzysie, w swoim małżeństwie, ale nie jesteś gotowy na rozwód i chcesz spróbować naprawy swojego małżeństwa w inny sposób, zapraszam Cię na konsultację.